Cześć, ja jestem Adrian i witaj w serii odnośnie klipu Haja Degeneracja, w którym opowiadam o całym procesie animacji. Już jesteśmy dość daleko w tych filmach. Dziś opowiemy sobie o przygotowaniu prac i planowaniu. Wielu z Was pytało, jak planowałem poszczególne etapy prac, jakie rozpisywałem czasowo i jak to wszystko wyglądało. Wstępnie miałem na to 3 tygodnie, ale podczas trwania tego projektu no niestety wypadło mi drobne zlecenie, którego się podjąłem, które zajęło mi około tygodnia czasu, ale na szczęście zbiegło się to z tym, że premiera płyty przesunęło się o tydzień czasu do przodu, więc akurat wkleiłem się w tą lukę, którą miałem, ale dużo ludzi na Discordzie pytało mnie, dlaczego twierdzę, że moje prace opóźniają się o 2 dni, a później opóźniają się o 4 dni, skąd wynika taka dokładność. I o tym będzie dzisiejszy film. Pracując przy potwornie, potwornie dużych projektach, naoglądałem się tych Excelowych rubryk z rozpisanymi zadaniami i czasem do nich przypisanych. Oczywiście w dużych firmach to nie jest Excel, tylko programy specjalnie do tego przystosowane, jak na przykład Shotgun. To, o czym dzisiaj opowiem, wynika z wielu, wielu lat doświadczenia przy podobnych dużych projektach na poszczególnych stanowiskach, czy to riggera, czy animatora postaci, czy efektów specjalnych. Miałem oczywiście przyjemność patrzeć przez ramię ludziom robiącym tła, czy składającym wszystko w całość. Oczywiście patrzyłem na ich cele na dany dzień ze zwykłej ciekawości i patrzyłem na progres, jaki robią, i mimo to każdy, wiadomo, pracuje inaczej. W połączeniu z dokładną wiedzą moich własnych umiejętności, jakby w każdej dziedzinie, którą musiałem poruszyć, żeby wykonać ten klip, byłem w stanie oszacować z dokładnością co do kilku godzin progres prac na 2 tygodnie w przód. Wam na pewno nie przyjdzie to tak łatwo jak mi, ale oto tutaj jest kilka wskazówek, które mogą Wam w tym pomóc. Ja na ten moment taką wiedzę, o której Wam teraz powiem, trzymam już w głowie, ale na samym początku stosowałem się do tego i polecam Wam również założyć notatnik. I w takim notatniku będziecie sobie kontrolować czas, jaki poświęcacie na pracowanie. Na przykład załóżmy, że zrobiłaś 10 teł na przestrzeni ostatnich 2 lat. Zapisywałeś sobie na kartce poszczególny etap, ile dane tło zajęło Ci czasu i jesteś w stanie wyciągnąć jakąś średnią. Oczywiście ona nie będzie idealnie pasować do każdego rodzaju tła na każdym etapie, ale jeżeli pamiętasz te tła, pamiętasz tą średnią, możesz w stanie określić, czy dane tło, które zrobisz w przyszłości, będziesz robił w podobnym czasie, szybciej czy wolniej i jak to plus minus będzie wyglądać. Tak samo powinieneś zrobić w przypadku rigów. Za każdym razem napisz sobie, o której godzinie zaczynasz, napisz, o której kończysz, a później po tym, jak skończysz w ogóle całego riga, miej taką jedną liczbę, ile godzin zajęła Ci praca nad nim. Będzie Ci to na pewno pomocne przy późniejszym planowaniu, czy rozliczaniu się z klientem, czy powiedzeniu do klienta, ile to może kosztować, jak sobie przeliczysz swoją pracę na godziny w przybliżeniu naprzód. Samą animację możesz liczyć na sekundy albo minuty. Pamiętaj, że przede wszystkim to liczenie jest dla Ciebie i to ma być dla Ciebie przyjemne i ma być zgodne z Twoim jakby trybem pracy. Takim standardem w branży jest na przykład 25 sekund tygodniowo na animację typu Rick and Morty, gdzie trzeba, oczywiście można sobie używać częściowo riga, ale część rzeczy trzeba sobie dorysowywać. I teraz możecie powiedzieć, że 25 sekund animacji tygodniowo to jest dużo lub mało i że Rick and Morty to jest prosty lub trudny. Pamiętajcie, że pracując w jakiejś firmie tworzącej animację, to co dacie swojemu superwizorowi czy komuś tam wyżej od was, to nie zostanie natychmiast zaakceptowane. Ta osoba ma skontrolować, żeby wszystko, co zrobią animatorzy, było zgodne ze stylistyką tej serii. Także miejcie na uwadze to, że te 25 sekund wlicza się proces feedbacku, proces poprawek, niekiedy nawet kilkukrotny. Innym takim rodzajem przeliczenia może być 45 sekund na tydzień w momencie, w którym macie takie dość skomplikowane rigi, ale już nie trzeba nic rysować, tylko poruszacie tymi rigami i to jest jakby wszystko, co musicie zrobić. Oczywiście prostej animacji zrobisz nawet i 3 minuty w weekend. No ale to wszystko zależy od tego, w jakiej kategorii jesteś, od tego, jakie masz doświadczenie i jaki typ, rodzaj animacji robisz. Jeżeli napiszesz sobie jakiś czas, że wykonywałeś dość trudną animację w takim czasie, to później będziesz mógł sobie spojrzeć na to, wysnuć wnioski, że animacja, która cię teraz czeka, jest trudniejsza, łatwiejsza, więc będziesz robił ją krócej, dłużej, ale bez tego zapisania na samym początku nie będziesz w stanie myśleć o tym we właściwy sposób, więc to zapisywanie jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne i bardzo ważne w procesie jakby samego myślenia o tym, ile coś może zająć Ci czasu w przyszłości. Także z tak obszerną wiedzą, którą sobie nagromadzisz i mam nadzieję wtedy już doświadczeniem, oszacowanie pracy na każdym etapie powinno przyjść już w miarę łatwo. Ale pamiętaj, że aby oszacować czas pracy, jaką będziesz wykonać, musisz wiedzieć, co będziesz robić, więc bez animatika się nie obejdzie. Tam będziesz miał rozpisane sceny z wizualną reprezentacją każdego ruchu, plus minus, może jakiegoś timingu, ale pamiętaj, że wtedy i tylko wtedy będziesz mógł coś liczyć, jeżeli będziesz wiedział, co liczysz. Jeszcze raz, bez animatika się nie obejdzie. No i teraz co do samego animatika możesz przyjąć coś Z przedziału 20 do 35 sekund animatika zostanie zrobione na dzień przez Ciebie. Oczywiście, jeżeli masz jakieś doświadczenie z tym albo zaczynasz, no musisz sobie to rozpisać samemu i wyciągnąć wnioski z tego. Ja Ci podałem tylko taką przybliżoną liczbę, żeby było wokół czego się obracać na samym początku. Całą pracę można podzielić na kilka różnych kategorii, zaczynając od projektowania postaci, projektowania teł, animacji czy efektów specjalnych, a nawet compositingu. Ja dla celów tego klipu liczyłem tylko tła, animacje oraz efekty specjalne. No i teraz na początku stworzyłem sobie taką tabelę. Oczywiście to wszystko jeszcze nie było tutaj rozpisane. Na początku wypisałem, jakie dni mam dostępne, aby to wszystko wykonać. Do tych dni na samym początku przypisałem sobie numery scen, jakie muszę wykonać i tak mniej więcej patrząc na animatik starałem się zmieścić kilka scen danego dnia, żeby jakby wyrobić się z całą tą pracą. Pamiętajmy, że nie mając jakiegoś z góry narzuconego deadline'u, no to nasza praca może trwać nawet i rok, tak? Jedną scenę możemy sobie zrobić tydzień. Jeżeli mamy deadline, w którym musimy zrobić 3 sceny dziennie, no to musimy zrobić 3 sceny dziennie, więc te sceny muszą być relatywnie prostsze, dostosowane do tego czasu, prawda? Jak mamy deadline i musimy coś zrobić do tego dnia i tyle, no to robimy rzeczy trochę prościej, upraszczamy, tak? Jeżeli mamy deadline'u trochę więcej, to możemy sobie tam dodawać trochę więcej szczegółów, detali, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ta animacja, jaką widzieliście na teledysku Haja Degeneracja, wygląda w taki, a nie inny sposób, bo miałem po pierwsze do zrobienia wszystko, co tutaj macie zapisane w tej tabeli, począwszy od animatika, projektowania wszystkiego i tak dalej, wszystko z poprzednich filmów. Wszystko to musiałem zrobić sam. To był ogrom pracy, na której trzeba było się skupić. Nie mówię tego dlatego, żeby mówić, że ta animacja jest słaba albo coś takiego, tylko trzeba mierzyć siłę na zamiary. Jeżeli mam jakiś deadline, to trzeba się do tego deadline'u dostosować. Jeżeli ktoś wam tego deadline'u nie wyznacza, no to radziłbym nadal, abyście robili to sami. Nadal róbcie sobie te rozpiski, co ile wam czasu zajmuje. Uczcie się tego systemu, bo to naprawdę przyda wam się w przyszłości. Oczywiście to, co ja sobie tutaj rozpisałem, co macie tutaj te dni na początku, to cały czas się zmieniało. Przekładałem te sceny, planując te wszystkie prace, bo to nie jest takie łatwe. Ja sobie przyjąłem takie proste, proste liczenie, że jeden dzień to jest po prostu jedynka, a ułamki to są po prostu części tego dnia, czyli 0,4 dnia pracy, czyli 0,4 z 8 godzin powiedzmy, było tutaj poświęcone na tło w pierwszej scenie, 0,1 z pierwszego dnia na kamerę i 0,1 z pierwszego dnia na przygotowanie tej identyfikacji wizualnej tych wszystkich logotypów i świecących banerów, tak? Czyli miałem coś takiego tutaj rozpisane. Jak już coś takiego było zrobione w tej tabeli, ja wiedziałem, że będę to używać jeszcze raz, to później wpisywałem coś takiego, że jest reuse, czyli że używam tych scen jeszcze raz, tych teł na przykład. I tych użyć ponownych no było w tym klipie bardzo, bardzo dużo, bo tak jak powiedziałem, jak stworzyłem pierwsze tło, wycinałem później te budynki, wklejałem w następne tła, więc jak musiałem zrobić alejkę, scenę z alejką, to ona mi już zajęła mniej, bo mogłem sobie wkleić kawałek tła wieżowców z tyłu, także takim mniej więcej tokiem myślenia ja starałem się działać. Ja wiem, że to będzie dla Was bardzo, bardzo skomplikowane, ale rozpisując takie coś, planując większy projekt, na pewno nauczycie się bardzo dużo i wy będziecie zdecydowanie wyciągać z tego jakieś wnioski. Możecie sobie oczywiście zatrzymać ten kadr i zobaczyć, co tu mniej więcej się działo. I tak jak wspomniałem, jeżeli stwierdzałem, że jakaś scena jest trudniejsza, bo ja sobie to zmieniałem cały czas, tu mam liczone, jak się dni zmieniają, tak? Jeżeli suma tych poprzednich ułamków była większa od kolejnej liczby całkowitej, no to zmieniał mi się tutaj dzień na kolejny. Tak mniej więcej to wyglądało. Ja te sceny cały czas przerzucałem, tak jak Wam mówię. Jeżeli coś wydawało się łatwiej, to starałem się wciskać te łatwiejsze sceny w jeden dzień, żeby to się dało zrobić. Trudniejsze sceny robiłem dłużej. Finalnie nie miałem aż tylu scen do zrobienia na końcu. Tych scen chyba było z 5, żeby was nie skłamać. Może dodałem ze dwie, w których opał biegł w dół budynku, ale było trochę inne tło, ale to było bardzo proste do zrobienia. Była jeszcze taka scena, w której używałem tego przejścia z oczami. W kilku scenach oczywiście to było użyte, ale w dwóch chyba scenach to się różniło i to przejście było w różne rzeczy. Jakieś przejście później, jak był ten zjazd z oczu na budynek, to później pojawiał się ten azyl i ten cały budynek był tylko w tle, w dziurze w ścianie jakby. Takie dodatkowe sceny robiłem, kopiując totalnie całą scenę i dodając ten jeden element. Także to już było dużo, dużo łatwiej do wykonania i tak jak mówię, jeżeli miałem już coś zrobione, to później mogłem sobie to używać zwyczajnie w tej tabeli jeszcze raz. Starałem się rozpisać też, tak jak tutaj widzicie, efekty specjalne. Mimo że tych efektów nie było dużo, no to miałem jakiś zapas na to, żeby jak miałem na przykład tą eksplozję za opałem, no to fajnie było mieć to rozpisane, bo to jednak zajęło mi trochę czasu. Tak samo jak ten efekt tych szkieł wypadających z okien po odskoczeniu od budynku przez opała. Także to wszystko tutaj zostało zapisane. Mając dość obszernie i dokładnie zrobiony animatik, miałem rozpisane, co w każdej scenie się dzieje, także wypisując tutaj animację, mogłem sobie wypisać, co w tej animacji będzie się zawierać, jaką animację muszę wykonać do danej sceny.
Później tło miało jakąś swoją nazwę, która pasowała mi oczywiście, bo to ma być dla nas jak najbardziej przyjemne i to było to. Także jeżeli wiedziałem, że na przykład pamiętam, że to zlecenie mi wpadło gdzieś około tutaj tego dnia, czyli to wszystko szło zgodnie z planem. Ja do tego momentu byłem zgodnie z planem, z tym założeniem, że tak to ma wyglądać. Jeżeli kończyłem to trochę wcześniej, to dokładałem trochę trudniejszej sceny z następnego dnia, trochę sobie to w międzyczasie też starałem zmieniać, ale mniej więcej plus minus trzymałem się tych deadline'ów, które sobie wyznaczyłem. No i teraz, jeżeli wpadła mi tutaj robota i ja sobie tutaj musiałem dodać 7 dni pracy, no to z każdym dniem wiedziałem, że mi się ten 10 maj opóźnia na 11, na 12, na 13 i tak dalej. To, co ja sobie tutaj zrobiłem, to ja miałem wydrukowaną później tą rozpiskę i ja sobie odznaczałem markerem, co zrobiłem. Miałem to gdzieś tutaj przy komputerze obok przywieszone, żeby cały czas mieć kontrolę nad tym, co się dzieje. I tak samo jak potrzebowałem użyć coś z jakiejś sceny, no to nie musiałem co chwila wchodzić w te sceny i patrzeć, co w nich jest, bo miałem tą rozpiskę i ja wiedziałem dokładnie, co w tych scenach się znajduje. I tak jak mówiłem, to doświadczenie i to rozpisywanie tych wszystkich czasów, ile coś wam zajmuje pracy, no to jest niezbędne, żeby planować taką pracę, jak takie coś, jak ja zrobiłem tutaj. Pokazuję wam to, bo pytaliście o to i żeby wam trochę uprościć, dać wam trochę wskazówek i mam nadzieję, że zrobiłem to w tym filmie. Także jeżeli będziecie coś takiego robić, mam nadzieję, że zajrzycie jeszcze raz do tego filmu i sobie przypomnicie o tym, jak mniej więcej to może wyglądać. I co? Do zobaczenia w następnym filmie odnośnie samej już animacji. Do zobaczenia. Cześć! Cześć! Dzięki wielkie za obejrzenie filmu. Wbij na Discorda, Team Discord powita Cię z otwartymi ramionami. Odpowiemy tam na Twoje pytanie związane z animacją lub Toon Boomem. Subskrybuj mój kanał, jak się podobało, jak było git, zostaw lajka i podaj to wideo dalej. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!